wcale na mnie nie gadał, że ludzie podpuszczają i w ogóle normalnie sobie z nim gadałam. Jeszcze myślałam, że można to normalnie jakoś... Znaczy ja ogólnie jestem za tym, żeby rodzinnie dla Aronka, dla, dzie- dla, dla dzieci normalnie mieć Karolinka, że miała z nim kontakt taki, wiecie, bez spin, ale tylko rodzicielski. Ale ja na przykład, no nie podoba mi się, że ktoś mi w twarz mówi co innego, a za plecami co innego na mój temat.
Albo Paulka, zmieńmy temat, żeby nie było później, wiesz.
Dobra. Szukasz... <clears throat> Włącz Tipply, jest włączone. Tipply jest włączone. Jak coś. E, to na ustach właśnie kupiłam nie ten błyszczyk, co trzeba. Jest to błyszczyk z Inglota numer sześćdziesiąt cztery. Chciałam kupić sześćdziesiąt dwa. Ale wszyscy o was źle gadają. Nie, nie wszyscy. Jakbyś się rozejrzał ogólnie. Tylko y, właśnie fałszywie, fałszywie znajomi. Fałszywie znajomi. O nas źle gadają. Rozejrzałbyś się po ludziach i, i czy byś zobaczył z osobami, z którymi, którymi na przykład ja współpracowałam, na przykład Szczekinia, czy Mat, czy z osobami, które, z którymi ja się znam prywatnie. Wcale o mnie źle nie gadają. Są osoby, które o mnie bardzo dobrze gadają i zawsze mnie bronią, jak ludzie na przykład nas nawet atakują gdzieś tam na live'ie, czy coś powiedzą, że jesteśmy w porządku, że jesteśmy fajne dziewczyny. Ludzie, którzy znają mnie prywatnie, nawet nie wiem, zapytajcie się Lizaka, czy, czy ja jestem jakąś złą osobą. Osoby, które mnie poznały po prostu prywatnie, są osoby, które mówią o mnie dobrze, a są osoby, które mówiły o mnie dobrze, chciały się ze mną zaprzyjaźnić, a potem mówią o mnie źle. Albo jak na przykład owca, to po prostu ma żal do Karolinki, nie wiem, że ona chce odejść, ale przy okazji ja obrywam i mnie wyzywa po ludziach. Ja nie rozumiem tego, jak można udawać, że mnie lubi, że, że chce dobrze dla nas, a po ludziach rozpisywać takie głupoty. Ja powiem wam szczerze, nie, nie wiem, ja to jestem w szoku. Um, no i, i po, no po prostu no tak, tak to wygląda. Ja, ja nie mam, nie wszyscy o nas źle mówią i ja mam pełno znajomych i pełno osób mogę wymienić, którzy właśnie o nas mówią dobrze. Aczkolwiek jakby nie będę tutaj nikomu udowadniać, bo jeżeli ja też mam swoich znajomych, słuchajcie, mam, mam, mam osoby, które są gdzieś tam bliżej i te osoby doskonale zdają sobie sprawę, jaka jestem. Wy też jesteście fałszywe? Nie sądzę, żebym była fałszywa. Akurat, akurat nie.
Eee, Tipply nie działa? Działa, Tipply. Um, jak tam twój plan B? Adi nigdy nie był moim planem B. Ja mówiłam, że ja nie mam żadnych planów. Ja powiedziałam tak, po pierwsze raz. Ja nie mam problemu ze znalezieniem chłopaka i nie muszę sobie wymyślać, że ten jest moim planem B, ten jest moim planem A. Słuchajcie, ja nie potrzebuję planu. Ja jestem swoim planem, jedynym, <laughs> który mam. I ja po prostu planuję zarabiać na siebie, na swoją córeczkę i dbać o siebie. A jeżeli chodzi o partnera, jakiego będę miała, to już jest, no nie wiem, no to, to już jest, to zależne jest od losu, kogo poznam, jak będzie nasza relacja się układać. Jeżeli chodzi o, o Kacpra, no to byłam w nim bardzo zakochana, może i nawet jeszcze jestem, ale na przykład gdzieś tam nam nie wyszło i to wcale nie oznacza, że on jest gdzieś tam jakimś tam planem A, bo ja wcale nie planowałam do niego wracać, a, a z Adim wcale nie planowałam, że Adi to będzie mój plan, bo, bo nie wiem, bo muszę się go uczepić. Nie chciałam się wcale uczepiać Adriana, po prostu miło mi się spędzało z nim czas. I fajnie się bawiłam. Jakby dla mnie to nie był plan, może mówiłam, że nie, nie, niefortunnie. To ja powiedziałam coś tak, że ludzie mogli to odebrać, ale w ten sposób on nigdy nie był moim planem. Nie był moim planem, bo ja nie traktuję go jak plan, tylko po prostu go lubię. To na ustach właśnie ten, ten błyszczyk z Inglota i kredka z... Ta kredka jest. Kredki nie mogę znaleźć. Mm. Dobra, nie wiem, kredki nie mogę znaleźć, ale też z Inglota. Kredka. Yy, gdzie Easy Krzyś? Krzyś poszedł. Nie działa? Jak nie działa? Ci widzowie, działa. Działa, nie mam tutaj nowych wiadomości. A nie, dobra, dobra widzowie, przepraszam. Nie działa, bo internet się wyłączył. Przepraszam. Poczekaj, poczekajcie chwilę, muszę włączyć internet. Dobra, zaraz, zaraz puszczę wszystkie wiadomości. Za chwilę. Tu internet się rozłączył. Zapomniałam, że ja miałam podłączonego na tym. O, dobra, jest. Okej. Okay. Włączony internet. Dobra, odświeżamy.
O, jest, jest. I bab wysłał, ojej. Mistrz patelni Złotowara, ojej, dobra. Jest, puszczamy wszystko.
Paulina. dziesięć złotych. A ja tam was lubię, dziewczyny, czerwone serce, macie czasami głupie zachowania, ale kto nie ma, niech pierwszy rzuci kamień.
O. Właśnie.
Miłego dnia dla was, czerwone serce.
Dziękuję, Paulinka. Buziaki.
Mistrz patelni Złota Wara. dziesięć złotych. Drodzy widzowie, od dzieci to wy się odczepcie i je nie mieszajcie w nic, a jak komuś się nie podoba, to proszę tu nie przychodzić i zająć się czymś innym. Tym, co się o dzieci czepiają, to taki czarny gwiazdka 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 w dupę się należy.
<gasps> O kurde, <laughs> mocne.
Agu. dziesięć złotych. Jaką metodą przedłużacie włosy? Szukam sposobu przedłużania, gdzie nie będzie widać, gdy się zwiąże w kucyk albo odchyli rozpuszczone włosy do tyłu.
E,
No ogólnie, żeby w ogóle nie rzucało się w oczy.
e, zgrzeby. Zgrzyby keratynowe najlepiej takie małe łączenia. Jak dla mnie.
Aniołek. dziesięć złotych. Karolina, nawet Alan po rozłączeniu się powiedział, że nie wierzy, jak może Grzesiek się z tobą spotykać na poważnie i myśli, że to pewnie kontent z wami. Grzesiek dużo bierze na siebie hejtu ostatnio, więc nie odstawiaj maniany.
O, przekażę Karolince, żeby nie odstawiała maniany. Ale to fakt, Grzesiek bardzo dużo hejtu bierze. Bierze na siebie ostatnio.
Bob. dziesięć złotych.
Natalia, dziękuję.
Karolina, a nie było ci przykro, jak twój nowy chłopak upokorzył dziewczynę w internecie klamiać ze nasral na nią? Zabierz swoje rzeczy od owcy w końcu, jak zakończyłaś z nim związek i się wyprowadzilas.
Baby, słuchaj, ja ci powiem tak, jeżeli chodzi o sytuację z Patrycją i z Grzesiem, to Patrycja zaczęła publikować jakieś rzeczy na, na Grzesia pierwsza, więc yy, ja powiem wam tak szczerze, że ja dziwię się, że Patrycja robi się pokrzywdzoną osobę, gdzie ona jest osobą, która wrzuca jakieś prywatne rzeczy, a potem się dziwi, że ktoś myśli, że ktoś na nią nastrał, kiedy ona takie rzeczy mówi w internecie.
Pełna zgoda z wami. dziesięć złotych. Zgadzam się z wami, dziewczyny, owca przesadza tak samo jak to, że opowiada na bitwach, że Karolina ma ograniczone prawa do Blanki i ma kuratora, nie powinien do ludzi czegoś takiego mówić.
On takie coś powiedział? Wątpię, bo to jest, to jest w ogóle nieprawda. Karolinka nie ma ograniczonych praw do Bianki. To jest, nie, to jest bzdura, na pewno czegoś takiego nie powiedział. E, do, do mnie dziękuję. Nie powiedział nic takiego. No właśnie tutaj akurat ludzie podpuszczają też dużo.
Ale, ale jeżeli chodzi o owcę, no to faktycznie owca powinien zrozumieć, że, że zachowuje się nie w porządku. Nie w porządku, nie można czegoś takiego robić, jak... Ja nie wyobrażam sobie, słuchajcie, nie wyobrażam sobie komuś zabrać siłą telefon, nagrać wiadomości, mm. potem tymi wiadomościami kogoś szantażować, a potem je wstawić w internet. Nie wyobrażam sobie, naprawdę, jak można takie coś zrobić i myśleć, że to jest normalne. To nie jest normalne. Nie jest się kozakiem wtedy, no kurde, no, jest się toksykiem. Bardzo ładnie, dobrze, dziękuję.
Aniołek. dziesięć złotych. Dziewczyny, niestety jego tłumaczycie dla dobra dziecka. Jakiś czas temu owca powiedział, że ma wiadomości z telefonu, czyli nie od wczoraj terroryzuje i zastraszał Karolinę. Sama mówiłaś, że skasował setki wiadomości jego z tobą.
Z Karolinką, że skasował. Zaraz Karolinka się powie. Eee, po co dzieci w to wciągają? Znaczy, wydaje mi się ogólnie, że owca nie powiedział o Biance. Bo to jest w ogóle totalna bzdura. Więc nie wydaje mi się, żeby coś takiego mówił. Bo nie ma jej po telefon zepsuty. Znaczy ogólnie po prostu nie, nie ja, ja sama widzowie, ja sama kiedyś takie coś przechodziłam. Mm, nie powiem wam przez kogo, ale była osoba, która też skradła mi numery telefonów, wydzwaniała po ludziach z... Wam teraz dziękuję, z mojego środowiska. E, nie wiem po co, ale wydzwaniała, wydzwaniała też, nie wiem, to w ogóle dziwne było, bo ja później świeciłam oczami przed swoimi znajomymi, skąd ktoś ma numer e, prywatny. Nie, nie wiem, ja sama, sama też takie coś przechodziłam, więc wiem, że to w ogóle takie akcje są krzywe, że ktoś może kogoś szantażować jakimiś wiadomościami, bo wiadomo, ludzie mają swoją prywatne, ale to też jest prywatność, ja, ja tłumaczyłam to nieraz, nawet nie chodzi tylko o mnie, tylko chodzi o osobę, z którą ja na przykład piszę, to jest prywatność też drugiej osoby i owca na przykład um, puszczając takie coś w internet naruszył nie tylko prywatność Karolinki, ale też prywatność rozmówcy Karolinki. Więc tutaj jeszcze to puścił, udostępnił, no nie, to jest dla mnie na przykład no przesada. Dla mnie to jest bardzo przykra sprawa, że, że takie coś miało miejsce. Jaka cena za takie zabiegi, co robiłyśmy? Za, za V-Lift tysiąc osiemset, bo to były dwa mililitry. Tutaj za Lip Flipa ile to było, nie pamiętam. Ale możecie napisać do N-Beauty Clinic, to wam poda wszystkie ceny. Za nos było sześćset. Ale pamiętajcie, że jak zaobserwujecie N-Beauty Clinic i się powołacie na nas, to jest dwadzieścia pięć procent rabatu. Mm. Jak sam poczuć dobrze, u mnie super.
Mateusz. dziesięć złotych. Ja mam nadzieję, że wreszcie ktoś się za was weźmie. Człowiek siedzi z dzieckiem w szpitalu, walczy o każdy dzień, a wy nie jesteście warte tych dzieci. Ciekawe co powie.
No Mateusz, ja ci powiem tak. Przykro mi, że twoje dziecko jest w szpitalu, bardzo mi przykro, ale ja się moją córeczką zajmuję super. Mam z nią super kontakt i no, mojej córeczce nie brakuje niczego, więc proszę cię, zajmij się swoim dzieckiem przede wszystkim i nie wylewaj swoich żalów na innych rodziców. To, że coś się stało, ja też kiedyś byłam w szpitalu, też kiedyś miałam jakieś tam swoje przejścia i życzę ci, życzę ci Mateusz, i twojemu dziecku przede wszystkim zdrowia. I daj sobie spokój. Naprawdę z ocenianiem innych. Bo ci się coś wydaje. Mm, jakie plany na dzisiaj? No dzisiaj nie, konkretnie nie mogę wam powiedzieć, jakie plany, ale ogólnie fajne. Na, na początku musimy się ogarnąć, z Karolinką idziemy kupić rzeczy, a potem, e, a potem idziemy na coś. Robimy rzęsy, tylko właśnie nie wiem, czy, czy nie ten, e, czy jeszcze na Kielce nie zajedziemy po drodze. Który jest w szpitalu, znaczy nie wiem, Mateusz ogólnie nie mam pojęcia, co to jest za osoba, ale no życzę mu jak najlepiej. Nie będę, nie będę tutaj <clears throat> go jechać, bo widzę, że po prostu ma ciężkie chwile, aczkolwiek no nie powinien, nie powinien się wypowiadać, bo ja powiem wam tak, po co się wypowiadać na temat dzieci w internecie? Po co? Czy ja muszę komuś udowadniać, że, ja, że moje dziecko jest szczęśliwe przy mnie? Nie muszę. Ja, mi wystarczy, jak ona się do mnie przytuli w nocy. O.
Ma męża i nie bierze rozwozdu, tylko kolejnego chłopa łapie na bobasa. Odchody kasę zgraną za wlakę i kopną w siostrzyczkę.
Nie, słuchajcie, po pierwsze, nie nazywajcie Grzesia odchodami, <clears throat> bo Grześ jest naprawdę, powiem wam szczerze, że Grześ jest przemiłą osobą. Przemiłą i bardzo uczynną osobą, <clears throat> czego nie widać w internecie. Nie widzicie tego, bo nie znacie go prywatnie.
Tajemnicza. dziesięć złotych. Czas najwyższy załatwić owce prawnie, dostanie zakaz wypowiadania się na temat Karoliny i to samo z Aronkiem ustalić widzenia przez sąd, wtedy nie będzie mógł zabierać kiedy mu się podoba, czemu o starszego syna tak nie walczy.
Mm. Wiecie, wydaje mi się ogólnie na, na temat pozostałych dzieci owcy nie będę się wypowiadać, a, ale ten... Ym, mi się wydaje ogólnie, że, że powinno być tak, że, nie powi- że powinien być prawny zakaz wypowiadania się całkowicie. I to i w jedną stronę, i w drugą byłoby najlepiej po prostu nie poruszać tego tematu. Ja z Piątkowską? Ja bym przegrała z Piątkowską. To, to akurat mogłabym się zmierzyć. Nie mówię, że nie, bo ja lubię odważne wyzwania, ale bym przegrała z Piątkowską.
Tak coś czuję, no. No nie czuję się na um, jakąś fajterkę taką super. Tak nadal w Krakowie. <clears throat> Odrosty robię pojutrze.
To jest godzina, dobra Paulinka. Dalej trzeba się zbierać już. Bo jeszcze musimy... <clears throat> Może wyłączymy już mi się w brawach. <clears throat> Cześć widzowie. Eee... Widzowie, ten nóż, nos jeszcze wyszczupleję do dwóch tygodni. Będzie taki całkowity efekt. Ale widzowie, my z Polonką zrobiliśmy naprawdę bardzo delikatne, minimalne poprawki. Może teraz te policzki są troszeczkę większe, ale dlatego, że ja mam opuchliznę. Kraków piękne miasto, piękne. Tylko powiem wam, że jeżdżenie na samochodem po Krakowie jest okropne. Poczekajcie, dobra, widzę, ja mam telefon.
Przypadek, ona... Wiedziałem, to jest troll lata za mną.
Klaudia, powiedz, że chciałaś się przywitać z nami, słoneczko, a nie.
Żartowałam! Tak, cześć, good morning. Nie, ale to było przez przypadek, no ale dobra, mogę posiedzieć. <laughs>
<laughs> Klaudia to jest dobra. Klaudia, kiedy będzie logo husarskie koło Ameryki? Taka cisza.
E, Nie wiem, bo mi, nie wiem, bo mi zabrałeś moderatora.
Jak masz dalej?
O.
O.
Dobra, pomyślę. Dobra, nie gadajmy o mnie. Co tam?
E, czemu za mną chodzisz?
A nic. Prześladuję cię.
Bo ja, ja się zakochałam w tobie, Gabryś.
No ale jak? No przecież ja mam tyle hejterów, biedny jestem. No bo jestem.
A co mi to? A kasa nie jest ważna przecież.
Brzydki jestem.
Powiedz, że łysy jesteś, masz długą brodę.
Gabryś, pieniądze to nie wszystko.
Krzywe zęby mam.
No, pieniądze to nie wszystko. Ważne, że jesteś super, przystojny i w ogóle wiesz, masz dobre serce.
Ja wiem. Ale nie możesz tak, ale ty, ale ty Hermana masz, no jak to? Ta, o, jak chore serce, no właśnie.
Poczekaj, bo będzie zatarg z tym Hermanem zaraz.
Dobre.
A, dobra.
Ej, proszę mnie nie łączyć z Hermanem już. Ja nie mam nic z Hermanem wspólnego.
Gabryś, he, he, kiedy jedziesz z kobietą mafii.
Muszę to y, wygłosić.
No właśnie, Kazam, o, Kazam siema właśnie.
Sorry.
No właśnie, Kazam też ma, widzę, e, dramę z tą, ale ty, Kazam, ty jesteś ten kiedyś, co my mieliśmy też spinę między sobą, w sumie z kim ja nie miałem. Ale powiem wam tak, bo miałem, obiecałem, że się nie będę wdawał dramy, że będzie komentaria, ale to powiem wam, że to co ja zrobię, mam, znaczy na pewno dostanę bana, zrobię takiego live'a, że nie wiem, czy dziesięć minut wytrzyma i, i będzie przeciążenie serwerów w Chinach.
Bo takie polecą kurwy ode mnie, że muszę się wygadać, muszę wygadać się, bo...
<laughs> A gdzie ty byłeś, jak cię nie było te trzy dni?
No bo na Facebooku może zrobię co?
Gdzie ty byłeś, jak cię nie było te trzy dni?
Gdzie byłem, kurwa, Aneta wczoraj padaczki dostała, tak epilepsję miała.
Ja pierdolę.
Eee, w ogóle akcja niesamowita wczoraj była, ale to nie wiem, czy jest sens o tym mówić. Mm.
O Jezu, a jak się dzisiaj czuję?
Wczoraj, wczoraj e, robiłem przemeblowanie lekkie. I ogarniałem urzędowe sprawy, no bo jeszcze mam te sprawy w sądach. No i co, no i w ogóle jest grubo.
Co się działo, okej.
Jeżdżą za nami, no jeżdżą, zdjęcia robią, nagrywają nas, trąbią gdzieś i wiesz, jechaliśmy wczoraj, zaś jakaś B M K biała jechała nas, e, chciała z, tak było na autostradzie ta sytuacja, co opowiadałem, co się śmiali wszyscy, nie? To zaś było podobnie, dobrze to nagrałem wszystko, tylko na razie jest w postępowaniu. Chciała nas z, strącić z drogi, nie? Zepnąć, nie? B M K. Ja wiem, że rejestrację wszystko mamy nagrane i tak dalej, nie? I cała sytuacja jest nagrana. Była policja i w ogóle. No i potem wiesz, jak wiecie, jak przyszła policja, no to nie wiem, czy to ze stresu, czy bo Aneta też na pogodę reaguje, ale to bardziej stres, ale najbardziej co zareagowało, to sygnały świetne, nie? Niebieskie, bo jak są, wiecie, sygnały, no to wiadomo, co się dzieje, nie? Jak Aneta widzi, to zaraz epilepsja się włącza.
No dobra, ale dzisiaj się dobrze już czuję?
Później w Tylmanowej akcja, co?
Dobrze się już dzisiaj czuję?
Wiesz co, nie, bo się z nią nie widziałem dzisiaj, bo no.
Aha, okej.
Jak, jak pewnie wyjdę z, od was, no to pójdę coś zjeść i się z nią zobaczę. A żal mi jej, powiem wam, że ona ma tak przeze mnie przesrane ta Aneta, że ja pierdolę. Ja jej mówię nieraz, żeby już, może nie wiem, wiesz, nie pokazywać się ze mną na tych live'ach albo coś, żeby nie jechali po niej, bo, bo widzę, że ona to przeżywa, nie?
Ale w domu jest?
Tak, w domu, w domu jest, no. Pewnie z Dianą na górze jest i z kotami siedzą. Masakra.
Boże. Dajcie spokój.
No.
Dzięki bardzo, dzięki.
Taka jest prawda, że wiecie, co tego jest za dużo. Ja się nie dziwię, że oni mają już dosyć tego, wiesz?
Dużo, no. Bo to płaczą wszyscy, że ja P D F-ów ludzi nazywam, że ten...
No kto by to wytrzymał? Ludzie, przecież to trzeba mieć taką psychę.
No kto by to wytrzymał? Właśnie. Masakra.
Kurwa, popatrzcie, po... robiliśmy w niedzielę tego live'a, nawet w sumie ja to tak z dupy zrobiłem, bo ja bym chciał to, żeby było więcej ludzi, to bym tydzień przed zrobił na Facebooku, że tak, taka akcja będzie organizowana. No to trochę, o, no to było od Pigu, byli, byli o nas część ludzi, nie? No to zrobiliśmy jakąś akcję o Daisy właśnie, o właśnie, z Daisy, cześć Daisy tam wpłatę zrobiła. Nie, nie chcę tu wyróżniać, bo to dużo wpłatę pewnie osób zrobiło. Tylko pamiętam Daisy właśnie, Kingę, tam od Sajka, tam Maggie chyba była, nie? Tylko nie, nie podpisać się jako Piguła. Ale do czego zmierzam? No i już pierdolą, że kurwa się świadko ustawiłem. No znaczy to było do przewidzenia, że tak będzie w sumie gadane, nie? No i ja nie mogę pomóc, nie mogę zwrócić uwagę, nie mogę się kłócić, nie mogę robić live'ów, bo co by nie zrobił, to i tak będzie źle. I oni tak ściemniają, tak przekręcają kota ogonem, że ja to zaczynam wierzyć, w co oni gadają. Tak oni potrafią manipulować. Beton przy niej to jest kurwa dzidziuś, kurwa, umywa się. Beton to już i tak jest wyjaśniony. Jego już kurwa życie ogarnęło księża ci w kościele i tam inni kurwa.
<laughs>
Gabriel.